Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne bliźnięta w czytaniu dla singli na październik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, czego zodiakalne bliźnięta mogą się spodziewać w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane bliźnięta, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart, moi kochani. Po lewej stronie przekaz główny, czyli to, czego możecie się spodziewać, jeżeli chodzi o uczucia, o emocje w zbliżającym się miesiącu październiku. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Single, bliźnięta, uczucia, październik. Zaczynamy sobie, moi kochani, kartą Księżyca. Następnie mamy Królową Denarów i Trójkę Mieczy. Tło, Król Buław, Dziewiątka Buław, As Denarów. I jaka rada? Jaka rada dla bliźniąt? Wisielec. Wisielec ma pewne punkty wspólne z kartą, z kartą Księżyca, którą zaczynacie to czytanie. I zaczynamy sobie właśnie od karty Księżyca, następnie Królowa Denarów i Trójka Trójka mieczy. Karta Księżyca, moi kochani, to jest karta po pierwsze karta tajemnic, po drugie karta intuicji, a po trzecie karta wejścia w głąb siebie, skupienie się na sobie, na swoim wnętrzu, na tym właśnie, czego nie widać, tak? Natomiast obok mamy kartę, zresztą bliźnięta też mają taką skłonność do tego, że zawsze wydają się pogodne, tak, że wydają się takie, czasem nawet bym, bym powiedział, niektórzy uważają, że takie beztroskie, ale wewnątrz nich może dziać się dużo rzeczy, o których one, one nie mówią, tak, żeby innych nie obciążać, żeby nikt się nie przejmował ich tem problemami, tak, te, tymi, co bliźnięta po prostu uwiera, co ich boli. E, obok, moi kochani, natomiast mamy królową, e, królową Pentakli. Królowa Pentakli jest z jednej strony oczywiście naturalnie może mówić o trygonie, o kobiecie z trygonu ziemi, czyli byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie karty też mogą mówić o tym, że wy będziecie po prostu w tym miesiącu energii, w tej energii. Karta królowej denarów mówi zazwyczaj o kobiecie bardzo racjonalnej, myślącej bardzo mocno o przyszłości, kobiecie, która jest, stara się być sa- bardzo samodzielna, bardzo niezależna, nie, bazować przede wszystkim, bazować przede wszystkim na swoim potencjale, nie być zależna w jakikolwiek sposób od innej osoby, tak? Czy by to by miał być potencjalnie partner, tak? Czy, czy to ktoś na przykład z rodziny. Raczej to jest kobieta, która myśli do przodu, stara się zabezpieczyć siebie, skupić się na tym, jak sobie to życie poukładać, żeby nie musieć martwić się, czy ktoś pomoże, tak? Tylko bardziej tutaj się skupić na tym, jak sobie pewne tematy samemu rozwiązać. Natomiast ostatnia energia to jest trójka mieczy, to jest karta zranienia, karta przeżywania pewnej straty, pewnego też poczucia pewnego wykorzystania. I karty tutaj mogą pokazywać, że jeżeli w ostatnim czasie kogoś straciliście, jeżeli przeżyliście jakiś smutek, żałobę, traumę, tak, związaną z jakimś rozstaniem, no bo umówmy się, rozstania też potrafią być trudne, traumatyczne, przytłaczające. E, też jest pewnego, bardzo często przynoszą pewnego rodzaju żałobę, którą też trzeba przejść. Karty tutaj mogą pokazywać po prostu sytuację, w której wy z jednej strony patrzycie, planujecie życie przede wszystkim pod siebie, na własnych zasadach, tak. I też karty mogą pokazywać, że pewne na przykład decyzje o pewnych, pewnym zamknięciu etapu albo zakończeniu jakiejś relacji też były za świadomością, co jest dla mnie dobre. Czym w pewien sposób mogę zabezpieczyć siebie na przyszłość, tak? Jeżeli coś było nieperspektywiczne, przynosiło mi energię, których nie chcę w moim życiu. Ktoś przynosił mi może pewną toksyczność, tak? Pewno, pewien brak lojalności, trzeba było kogoś pilnować, bo nie była to osoba, która, która była po prostu godna zaufania też, może problemy z zaufaniem. Tutaj były też dużym problemem, no wiadomo, jak nie ma zaufania, to człowiek bardzo mocno się męczy, tak, bo chciałby skontrolować każdy krok drugiej osoby, a tego się nie da zrobić.
Zawsze jest tam gdzieś doza, nawet jeżeli mniej więcej wiemy, gdzie ktoś jest, co robi, czy to jest prawda. No i tak jak mówię, relacje bez zaufania to są relacje trudne, traumatyczne, niszczące, toksyczne. Ehm, tym bardziej, że tak jak mówię, wy się tutaj pokazujecie bardzo mocno w dziewiątce buław w tle, jako przyczynę obecnej sytuacji. Karty tutaj mogą po prostu mówić o tym, że w tym miesiącu gdzieś tam może być tak, że zakańczacie taką wewnętrzną żałobę po czymś. No bo, tak jak mówię, wejście w głąb siebie, przeżycie pewnej żałoby, pewnego, y, pewnych trudnych emocji związanych z tym, jak ktoś mnie potraktował, tak? Jak, jak czuję się w tym momencie, y, jak to na mnie wpływa i jak sobie z pewnymi tematami wprowadzi-, poradzić. Natomiast fajne jest też to, że w tej całej sytuacji widać, że w Królowej Monet wy myślicie o tej swojej przyszłości, że macie świadomość tego, że coś albo czegoś nie dało się ratować na siłę, albo coś nie było dobre, tak? Coś nie było perspektywiczne. Karty też mogą pokazywać sytuację, w której wy w tym miesiącu po prostu skupicie się, jak to Królowa Pentakli, jak może relacyjnie w uczuciach nie jest tak, jakby sobie tego życzyła, to ona idzie w rozwój, tak? Karty też mogą właśnie pokazywać sytuację, w której po prostu w tym miesiącu gdzieś tam skupiacie się na innych rzeczach po to, żeby o pewnych kwestiach nie myśleć, chociaż tak jak mówię, karty pokazują, że gdzieś tam wewnętrznie będziecie sobie tematy pewne przepracowywać, ale też nie chcecie, żeby to było kosztem czegoś innego, czyli na przykład waszego rozwoju, skupienie się na waż- ważnych zadaniach, ważnych celach, realizacji pewnych kwestii, które na przykład wcześniej zaplanowaliście, bo nie ukrywajmy, że Królowa Pentakli to jest kobieta planująca, zabezpieczająca się, myśląca też, co się tam może po drodze wydarzyć. Także jeżeli chodzi o ten miesiąc, to tak jakbyście łączyli w tym miesiącu radzenie sobie z pewną stratą, z poczuciem bycia wykorzystanym, zranionym w pewien sposób, z tym, że trzeba pewne rzeczy w tym momencie swojego życia zrobić po to, żeby jutro było lepsze. I żeby w tym jutrze, jeżeli chodzi o to jutro, nie musi, nie musieć się martwić o to, jak sobie ogarnę, jak sobie poradzę, co będzie, jak przy moim boku kogoś nie będzie, tak? Bo ta kobieta, ona bazuje przede wszystkim sama na sobie. Ona nawet jeżeli wchodzi w relację, to stara się też, może też po poprzednich przejściach, gdzie była bardziej elastyczna, bardziej robić to na własnych zasadach. No i też partner ma być pewnego rodzaju wartością dodaną, gdzie ona sama jest w stanie zadbać sama, gdzie ona sama i też stara się zawsze yy, tak sobie zorganizować, że sama o siebie zadba, tak? Gdzieś partner ma w pewien sposób dawać yy, pewnego rodzaju taką wartość dodatkową, czyli na przykład, nie wiem, no szczęście, tak? Ale ma być pewnego rodzaju tylko czymś e, dodatkowym, tak? Gdzieś tam ten własny potencjał jest tym, co e, ta Królowa Pentakli traktuje jako podstawę swojego życia i też zawsze stara się sama o siebie zadbać, tak? Stara się, jak coś trzeba zrobić, no to okej, jak już nie będzie wyjścia, to, to kogoś poprosi, ale dopóki będzie mogła sobie sama poradzić, to sama sobie będzie organizowała wszystko w swoim życiu.
Natomiast, także moi kochani, tak naprawdę podsumowując, jeszcze jedna rzecz. Możecie też bardzo mocno pracować ze swoim wnętrzem, albo swoją duchowością, albo swoją intu- intuicją w tym, w tym miesiącu. Jeszcze jedna też kwestia. Też karty mogą pokazywać wam, że w związku z jakąś przeszłością, z tym, co was, z jakąś relacją, którą mogliście tutaj zakończyć, która was jeszcze może gdzieś tam troszeczkę boli, też możecie pewne rzeczy sobie uświadamiać, których wcześniej nie widzieliście. Co pewne rzeczy oznaczały, tak, że może nie do końca gdzieś tam w pewnych sytuacjach połączyliście pewne kropki i dopiero teraz możecie dochodzić do pewnych wniosków, które gdzieś tam przez was może w pierwszym mom- w momencie, w którym dużo się działo w tej relacji, nie zauważaliście, albo świeżo po rozstaniu, gdzie byliście na przykład um, w dużym stresie, w dużym bólu związanym tą, z tą sytuacją. Teraz pewne informacje mogą do was tak naprawdę docierać. Gdzieś tam możecie teraz też um, jeszcze troszeczkę wracając, mam wrażenie, mimo wszystko do tej przyszłości, łączyć kropki, ale to wszystko po to, żeby sobie uświadomić, że czegoś nie udało się uratować, że zrobiliście wszystko, co, co mogliście, że nie wy jesteście odpowiedzialni za pewne kwestie, bo najgorsze moi, moim zdaniem, jak coś się kończy, to jest obwinianie siebie. Tak? O to, że a może można było zrobić lepiej, może zro- można było zrobić więcej, a co gdybym zdecydował, zdecydowała się wtedy podjąć inną decyzję? Może gdybym zrobiła mniej, zrobiła więcej? I tu jest bardzo często ten problem, tak? Wybaczenie samemu sobie. Natomiast jeśli chodzi o tło, as denarów, dziewiątka buław i karta króla buław. Ewidentnie widać tutaj yy, personę z przeszłości. Energia męska może być trygonu wody, czyli yy, przepraszam, baran, lew lub strzelec, ale niekoniecznie. Mężczyzna, który jest taki pociągający, tak? Ma taką charyzmę, e, też bardzo często jest zorganizowany, ambitny, taki nastawiony na swoje cele, tak? Taki, który potrafi też tworzyć wokół siebie taką aurę, miałem powiedzieć słowo na Z, ale zamienię, e, bycia super, tak? E, tego, że ten mężczyzna ma tak wiele do zaoferowania, może być też taki przyciągający fizycznie, tak? Może taką też pociągać, jeżeli chodzi o taką sferę fizyczną, tak? Natomiast dru- druga energia, czyli karta dziewiątki buław, jest to karta obserwatora. Karty tutaj mogą mówić od, po pierwsze o tym, że do tego mężczyzny z waszej przyszłości najprawdopodobniej, nie wiem, czy od początku, czy od pewnego momentu ym, nie mieliście zaufania, bo to jest karta, moi, ja to, moi kochani, też nazywam tak troszeczkę pół żartem, pół, pół serio, kartą detektywa, tak, czyli pewnej nieufności, dążenia do pewnej prawdy, też próby, jeżeli coś ktoś robi źle, próby wczucia się w sytuację tej drugiej osoby, zrozumienia podstaw jej decyzji, jej wyborów. To jest bardzo często, ja to nazywam kartą zmiany punktu siedzenia po to, żeby zmienić punkt widzenia i zrozumieć drugą osobę.
Natomiast ostatnia energia to jest As Pentakli. As Pentakli jest kartą propozycji, możliwości na przyszłość. Karty tutaj mogą pokazywać sytuację, w której najprawdopodobniej ten mężczyzna na początku yy, z waszej przeszłości, którego gdzieś tam jeszcze sobie trawicie, tak to nazwijmy, w tym miesiącu, gdzie dochodzicie też do pewnych wniosków, najprawdopodobniej, żeby sobie coś zamknąć, ale ja wam powiem tak, na szczęście jest jedna fajna rzecz w tym czytaniu. Nie wszystkie energie są o przeszłości. Jednak ta karta Królowej Pentakli to jest skupienie na przyszłości, więc karty tutaj mogą poniekąd trochę wskazywać na to, że gdzieś tam po cichu, delikatnie jesteście w takim zawieszeniu między przeszłością a przyszłością. Przeszłość bardziej, jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, dochodzenie do siebie i takiej rekonwalescencji po tym, co się wydarzyło, i przyszłości, jeżeli chodzi o organizowanie sobie życia. Dążenie do pewnych celów, tak? Planowanie tej przyszłości. Natomiast właśnie ten As Pentakli jako ostatnia tutaj energia w tej, wśród przyczyn obecnej sytuacji mógłby też wskazywać na sytuację, w której e, po prostu mm, może być też tak, że ten mężczyzna na przykład w danym momencie, w którym przestaliście ufać, coś wam zadeklarował bądź obiecał po to, żeby was przy sobie zatrzymać. Najprawdopodobniej skutecznie. Ale wy już nie ufaliście i najprawdopodobniej sprawdzaliście się, sprawdzaliście tego mężczyznę i gdzieś tam bawiliście się w, dete- w detektywa. Tym bardziej, że y, król buław oczywiście jest lepszą energią dużo niż rycerz buław, ale on czasem też ma takie skłonności do tego, żeby, że on potrzebuje czuć się atrakcyjny, potrzebuje gdzieś tam pokazywać swoją wartościowość na zewnątrz, lubi się dobrze ubrać, lubi się dobrze prezentować, lubi taki właśnie taką atmosferę superowości wokół siebie tworzyć. Natomiast jeżeli karty te miały być, e, być tutaj energią teraźniejszości, ja bym się też nie zdziwił, moi kochani, gdyby jakiś mężczyzna, z którym próbujecie się uporać, w tym miesiącu się odezwał i próbował wam coś zaproponować. Tak jakby mężczyzna jakiś z waszej przeszłości nie chciał was sobie odpuścić, tak to mówiąc wprost. Tak, więc tutaj karty mogą pokazywać, że jeżeli coś jest świeże, dopiero niedawno co zamknięte, to karty też mogą pokazywać, że ten mężczyzna w tym miesiącu może zrobić coś, żeby was jeszcze do siebie przekonać, żeby też zweryfikować, czy nadal na was działa, tak, czy jest pewnego rodzaju wasz, jakaś słabość po waszej stronie. Bo tak jak mówię, karty w tle pokazują mężczyznę, do którego możecie nadal troszeczkę mieć słabość. Ja wiem, że to tak bardzo wprost powiedziane, ale jeżeli śledzicie moje czytania od dłuższego czasu, to wiecie, że Jak widzę coś w kartach, to po prostu potrzebuję o tym powiedzieć. Natomiast karty też mogą tutaj pokazywać waszą, z jednej strony taką ciekawość, po co ten delikwent tutaj wraca, czego od was chce, bo też nie ukrywajmy, że dziewiątka buław to jest taka ciekawość, ta karta próby zweryfikowania, gdzieś tam dojścia do pewnej prawdy. Tak jak mówię, pewnego detektywa. Natomiast As denarów jest kartą propozycji e, gdzieś tam albo wspólnej drogi, albo nowego początku, albo też jakiegoś kolejnego kroku. Ja bym się, tak jak mówię, patrząc na całość tego waszego czytania, nie zdziwił, gdyby ktoś was rozczarował, ale próbował jeszcze coś tam w waszym kierunku zrobić, coś obiecać, e, po to, żeby was przy sobie po prostu zatrzymać. Natomiast wy tutaj możecie też, karty pokazują, bardzo mocno y, pytać waszej intuicji, co zrobić, nie? Gdzieś tam pewne rzeczy sobie w głowie układać dotyczące tego, tak, co tak naprawdę się wydarzyło. I tak jak mówię, pewne też informacje mogą do was dochodzić. Ja bym się też nie zdziwił, moi kochani, gdyby na przykład yy, na przykład jakaś wasza przyjaciółka, może też z trygonu yy, ziemi, czyli panna Koziorożec, przyszła do was, albo jakaś kobieta, która dla was jest istotna, przyszła do was i powiedziała wam coś, czego się na przykład dowiedziała, gdzieś tam zobaczyła, albo gdzieś tam, jeżeli macie wspólnych znajomych, to yy, co usłyszała na temat tego, co się w życiu tego mężczyzny w tym momencie dzieje, tak? Co on tam sobie robi, co kombinuje, na czym się skupia. Chociaż tak jakbyście wy w trójce mieczy w tej całej sytuacji mieli takie podejście, że raczej chcecie się uporać z pewną sytuacją, z przeszłością, z tym, co się wydarzyło, a niekoniecznie, niekoniecznie tutaj wpuszczać kogoś z powrotem, tak? Tym bardziej, że najprawdopodobniej to nie był, ta szansa nie byłaby szansą pierwszą, tylko jakąś którąś kolejną, tak? Natomiast tak jak mówię, ja bym też tutaj mógł też na podstawie tych kart stwierdzić, że może was bardzo ciekawić propozycja tego mężczyzny, gdyby się tutaj odezwał. Ym, dlatego, że tak jakbyście chcieli mieć po prostu tylko i wyłącznie może jakiś jasny ogląd sytuacji i też pewną <laughs> satysfakcję, że może e, jak delikwent zobaczył wasze plecy, to dopiero sobie coś uświadomił, nie? Czasem to też może być takie, wiecie, dające <laughs> pewną satysfakcję, nie? Szczególnie jeżeli nie jest się osobą złośliwą, mściwą, ale też chce, mi się, chce się mieć pewną satysfakcję, że jednak wyszło na wasze, nie? E, Tym bardziej, że bliźnięta nie są takim znakiem, który gdzieś tam lubi się mścić, nie? Jeżeli natomiast chodzi o kartę radę, jest to karta wisielca. Zatrzymać się, jeżeli chodzi o tą sytuację. Skupić się na sobie, na swoim wnętrzu. Bo to jest, moi kochani, też jeszcze jedna rzecz. To jest karta zatrzymania się. Karty tutaj mogą pokazywać, że ten miesiąc może być i warto go tak naprawdę sobie poświęcić, tak? Na własne przemyślenia, na skupienie się na swoim wnętrzu, a niekoniecznie na wracacza jakiegoś, tak? Czy też yy, jeżeli nie, nie czujecie się gotowi na nową, nowe uczucie, nową miłość, żeby komuś tutaj poświęcać ten swój czas, angażować się, jeżeli nie czujecie się na siłach, bo wisielec mówi o tym, zastopuj, zatrzymaj się, poświęć uwagę sobie.
Pewne odpowiedzi są w tobie, pewne rzeczy musisz sobie jeszcze przepracować, dotrzeć do swoich oczekiwań i dopiero wtedy warto będzie coś więcej, jeżeli chodzi o swoje uczucia, jeżeli chodzi o, o, o miłość po prostu robić. Bo tu, tutaj ewidentnie karty mogą pokazywać sytuację, w której e, karty mogłyby właśnie wskazywać na to, że warto jest skupić się na tym, żeby gdzieś tam pozwolić pewnej ranie się zabliźnić, tak? Gdzieś tam przypilnować, żeby ta rana związana z jakąś przeszłością, z jakimiś rozczarowaniami mogła się jak najszybciej zagoić. Nie skupiać się może na jakimś wracaczu, czy w tym momencie na to, żeby gdzieś tam gonić za tą uczucią, za tym uczuciem, za tą miłością, yy, przypuśćmy do jakiejś nowej osoby, tylko po prostu dać sobie przestrzeń, w której skupiacie się na sobie i dochodzicie do siebie na spokojnie po pewnych trudnych doświadczeniach, moje kochane bliźnięta. Tym bardziej, że karty pokazują obie te, yy, obie te karty, to, jest, yy, to są energie wejścia w głąb siebie, że pewne odpowiedzi są w was. Tym bardziej, że tutaj macie właśnie tą królową denarów. Na pewno podoba mi się, tak jak wcześniej już powiedziałem, to, że okej, jest ta trójka mieczy, ona jest trudna. Nie ma co, nie ma co tutaj ukrywać, że to jest karta, wiecie, świętowania albo yy, lekkości bytu, yy, czy też takiego super pozytywnego patrzenia w tym momencie na sprawy emocjonalne. No nie jest tak. Więc nie będziemy zakłamywać rzeczywistości, ale muszę powiedzieć wam w tym wszystkim pewną pozytywną rzecz. Jednak obok nie ma żadnej karty rozpaczy nad czymś, kultywowania, nie ma jakiejś piątki kielichów, tak, czyli karty podejścia, matko, wszystko już stracone, tak, albo szóstki kielichów. Cały czas wracam do wspomnień po to, żeby wracać do wspomnień, po to, żeby, żeby sobie przypomnieć najlepsze momenty pomiędzy mną a kimś. Jednak jest obok energia Królowej Denarów, takiej bardzo twardo stąpającej po ziemi, takiej świadomej, takiej myślącej o sobie i swojej przyszłości. Też jeżeli jest to, jeżeli, jeżeli jesteście matką, tak, macie swoje dzieci, to karty też mogą pokazywać, że musicie się skupić na nie tylko swojej przyszłości, a i bezpieczeństwie, stabilizacji, ale także ich. Jesteście za coś odpowiedzialni. Natomiast jeżeli chodzi o tło, tak jak mówię, karty albo mogą wskazywać, że gdzieś tam bardzo mocno mieliście problem z zaufaniem do jakiegoś mężczyzny, ale ten mężczyzna, mówiąc potocznie i trochę wprost, i może trochę brzydko, ale zawsze potrafił jakoś was urobić w trudnych momentach, bo tak to trzeba powiedzieć wprost, tak? Podoba się, jest chemia, przyciąganie, chęć przebywania z kimś, a tutaj jest as denarów, czyli Proponowanie czegoś, a pośrodku jest dziewiątka buław, która świadczy o pewnej niepewności, sprawdzaniu, braku zaufania, tak? A to też się samo znikąd, brak zaufania też się znikąd nie bierze. Bardzo często jest podparty po prostu albo czyimś kombinatorstwem na boku, albo jakimiś kłamstewkami, oszustwami i tak dalej. To jest zawsze też, jeżeli chodzi o brak zaufania, to to ma swoją podstawę. Natomiast tak jak mówię, jeżeli chodzi o energię te, teraźniejszą, karty mogłyby wskazywać na to, że ten pan może spróbować jeszcze wyjść do was z jakąś inicjatywą, z jakąś propozycją. Najprawdopodobniej spotkania, ale też on może mieć w głowie już jakiś inny plan związany z tym, co na tym spotkaniu więcej, tak? Czyli co, o czym będziecie rozmawiać, co chce wam zaproponować. Jaki układ, tak to nazwijmy, bo najprawdopodobniej to on się tutaj nie ogarnął. Natomiast tym bardziej, jeżeli tych szans było, że czasem wstyd się przyznać, nie? Tak mówiąc wprost. Natomiast jeżeli chodzi o, o radę, to karty mówią o tym psychicznie, emocjonalnie zwolnij. To, co masz zrobić, to trzeba zrobić, tak? To, co trzeba zrealizować, czemu po-, trzeba poświęcić czas, żeby funkcjonować, żyć, em, trzeba być odpowiedzialnym, to, to na tym trzeba się skupić, tego nie neguję. Natomiast jeżeli chodzi o y, jakieś swoje emocje, uczucia, daj moje, dajcie moje kochane bliźnięta po prostu temu czas. Pewien czas też musi upłynąć, pewne rzeczy też trzeba sobie uświadomić, pewne rzeczy trzeba przepracować i potem iść w kierunku czegoś lepszego. Moje kochane bliźnięta, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca, widzimy się niedługo, pozdrawiam. MarchMan Tarot.